Ja, ja nie idę.
Uuu! Co to było? Aha! Ja do niego strzeliłem pierwszy. E, elbow.
Obydwóch chyba.
Tak.
O.
Będzie śmiesznie, jak menele zaczną chodzić z terminalem.
Z jakim terminalem?
No pa, proszę cię o pieniądze.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
Sorry, nie mam żadnych drobnych przy sobie, mam tylko na, na koncie. No to mam terminal.
<laughs> Powiem ci tak, na pewno bym się zdziwił i bym mu pogratulował, że w ogóle posiada przy sobie terminal płatniczy.
Takie pojebane. O, trawka.
No i mamy problem, no.
I to giga problem.
No mamy giga problem.
Dwa wandale, dwa wandale, jeden bulldog.
Dobra, trzeba ich kasować.
Tyle wiem.
Trzeba ich... Dobra. Prawie oddaję dzisiaj.
Aha, byłem schowany. E, halo.
Mam go.
Yeah, the more you claim, the more I'm gonna fucking become more useless. You fuck yourself.
<laughs> Się tam w ogóle między sobą roztują. A my siedzimy sobie, pijemy kawkę, mówimy siema oponentom. E, B, e, B poszli, B poszli.
Ulta zużył debil. Ale pecha miał ten iso, bo on ulta zużył, a ja padłem.
Tak, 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 no. On, on zużył ulta w momencie, kiedy zginął. Wziąłem je.
One enemy remaining.
E, plecy! I nie, to był ostatni raz, kiedy ruszyłem Cyphera. Nigdy więcej, bo nienawidzę tej postaci.
Głęboko.
Surprise, motherfucker!
I know exactly. No nie, no i ona mi wiecie z lewej strony, jak już zaczyna strzelać. Jeszcze rzecz była w
Pobita.
Macie
One enemy remaining.
S?
Jeden wyjdzie.
Ale
A się koleżanka zakręciła.
One enemy remaining.
Wszedłem.
Spike down mid. One enemy remaining.
Gdzie na trzech zabija.
Tak, zaraz wyrównamy fragi.
Three.
No nie mogę. Mam zatkę.
Face your fear!
One enemy remaining.
Mission failed. We'll get them next time.
Last player standing.
Enemy kill. One enemy remaining.
To pokazuje, w jaki sposób można bardzo łatwo przegrać. Tam. O kurwa. Pizdę. Okej. Nie wiem, jak to zrobiłem. Blisko.
What the dog doing?
One enemy remaining.
O.
Czemu mi nikt nie dubluje, no? Ja nie rozumiem ludzi. Przewaga liczebna to zawsze dubluje się ludzi. Oni nie rozumieją tego i gramy jeden po jeden.
One enemy remaining.
W końcu. Ja go dublujecie we dwóch, no i tyle. Czemu Viper ci pomaga? Nie rozumiem. Bo ma line-upa, ma line-upa. Mam line-up.
Zginie.
Ja pierdolę, no.
A ja tak nie nie.
Mam line-upa, mam line-upa, wygramy rundę.
Nie. Przeżarte mózgi Viper.
Kocham moje line-upy. Muszę grać line-up, nie mogę pomóc sojusznikowi, nie możemy zabić oponenta. Muszę line-up.
I have all.
Who's next?
Ulti.
Bro. Except Deadlock, fuck you, bro.
Enemy remaining.
Kurwa, na flasha dostałem. Za piątkiem jest. No i ty.
G G guys, have a nice day.
G G.
<laughs> Ale catch. Idealnie w niego odbiłem, nawet nie zdążyłem tego inicjalnego, tylko z odbitki. Esa.
Ja wyszedłem z tej szufladki platyny jeden.
Dobra, ogólnie korzystając z chwili antenowej, chciałbym odpowiedzieć na komentarz odnośnie hardstucka. Według mnie, tak szczerze, nie jest też czasami wina danej osoby, która siedzi w randze, tylko też ludzi, jakich dostaje się do teamu. Jakby ja takich meczy też miałem trochę, nie da się nic na to poradzić już. To jest kwestia loteriady. Ja też na przykład byłem graczem, który patrzył na rangę i to bardzo, ale z czasem, kiedy zacząłem faktycznie wrzucać filmy z Valoranta, to szedłem do wniosku, że nawet nie jest ideą wbijanie rangi wyżej, tylko to, czy sprawia ci to fun, czy nie. Takiego teraz jestem zdania. A jeśli chodzi o ankietę, to zostajemy na razie przy Dying Light'cie dwójce. Też chciałbym troszkę wyjść z tego komfortu samego Valoranta, bo nie ukrywam, ja nie lubię grać w jedno i to samo i wrzucać jedno i to samo. Ogólnie sama idea tego kontentu, który tworzę, miała być, że nie będzie to jedna gra. Chciałbym przy tym zostać. Kontynuacja filmu!
W Rosji byśmy na przykład w piątkę zagrali.
Bielo gra w Albion Online.
Ja ci zaraz to przeczytam. <laughs> Albion Online to sandbox M M O R P G, w którym bez premium jesteś nikim. To ty piszesz własną historię, dostając wpierdol na każdej możliwej strefie. Od samotnych ludzi bez życia. Zamiast podążać wytyczoną ścieżką, kup premium za sześćdziesiąt pięć złotych miesięcznie i zapomnij, że jako nowy gracz będziesz miał jakiekolwiek szanse na zdobycie wystarczającej ilości srebra, żeby zdobyć ją bezpłatnie.
It's time to stop!
It's time to stop, okay?
Co to?
Jest C T.
Hello?
No i się widział.
Nikt wiedział.
One enemy remaining. Spike down A.
Jeden jeszcze.
Sorry, ale...
No nie, git, git.
Spike down. Mid.
Dobra. No nie wiem, no. Nie jestem w stanie jeszcze tak myszkiem działać. Spra- You and me. Kur... Niara.
Jak ona nie zginęła? Naprawdę.
My old friend.
Jeszcze dwóch tam masz, do lewo.
Jeszcze jeden.
Gra bez trollów to gra stracona.
Do czego to doszło, że to nawet nie ja proszę o suby, tylko ludzie w komentarzach o tym piszą i zastanawiają się, dlaczego tak mało mam. Zostaw suba, no. Tak, ty zostaw tego suba. Dzięki.